Fajnie będzie Krissu tu. Za dwie minuty do zamknięcia według... Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszym odcinku i od razu mówię, że nie wiem, co mnie podkusiło, nie wiem co, ale tak się wydarzyło, że wyjdę właśnie na dwór. Tak, dobrze usłyszeliście, właśnie wyszedłem na dwór, ponieważ jestem na Ave Parku. Nie mam pojęcia, co tutaj robię. Co robicie na Ave Parku?
Siedzimy.
Stoimy.
Ja was tylko przywiozłem.
No właśnie, fajnie byłoby pojeździć, ale musicie mi uwierzyć, a zresztą zaraz zobaczycie, jest tutaj tyle ludzi, że się w głowie nie mieści. Ale plan jest generalnie taki, że przejadę przez każdą tutaj sekcję, zobaczcie, ile jest ludzi, a jak przejadę przez... Gdzie ja mam rower? Jak przejadę przez każdą sekcję, to później usiądziemy, zastanowimy się, co gdzie możemy zrobić, poczekam, aż się zrobi trochę puściej i widzowie, spójrzcie, co tutaj jest. Co tu jest? Luźny łańcuch. Nie oglądasz chyba moich poradników na napinanie łańcucha.
Już się, już się poprawia.
No, a ja biorę szpeja, idę gdzieś, nie wiem gdzie. Mini rampa na rozgrzewkę. Bardzo tapa. Cyk, to tutaj. O tu bardzo tapa. A mamy od razu. I tu food jamik pięknie. Co tu robisz?
Elo, jeżdżę na B M X-ie i mega dobrze się bawię. Jesteśmy w Warszawie na Ave Parku od godziny dziewiętnastej do dwudziestej czwartej, bo trwają nocne jazdki. O!
Macie tygrysa na B M X-ie. Cyk. Proszę bardzo. Cyk. Cyk. Jest i śmigło od Wojtka. Kur...
Za wysoko byłeś na tym kole.
Ale to za daleko, barierka też za daleko. Nie miałem czego się łapać. Cyk, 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 cyk. Zmieści się, zmieści się. Cyk! Dobra, zmienimy sobie sekcję na sekcję street. Chrisu, dawaj jakąś line od razu. Dla widza. Jedziemy za Chrisem na małych kołach. Manual zaliczony. Tu się poślizgaj coś. Pięknie. Znowu się ślizga. Generalnie to na tej sekcji mają yy, dużo ludzi, jak wszędzie. Zawrócę, przepraszam. Rozpędzę się tu. Zrobię śmigło. Palma tu jest. Płoterek, metapa. Ło, za wolno. Tyle tu mają, więc wychodzę, przepraszam. Dziękuję. Zmieniamy sekcję, proszę Państwa. Kolejna sekcja. Tu, tu, tu jakiś birdwall. Tu się wciśniemy. Sekcję ze spajnem. Zawrócimy. Spajnik trochę mały, ale git daje radę. Jeszcze raz tą stronę. Przecisnę się tu. Idę tu na sekcję z jumpboxami. Jadę od razu za chłopakami. Wow! Tutaj leży spokojna głowa. Ominiemy kolegę. Ło!
Zmienimy sekcję. Tutaj, proszę Państwa, na pewno wrócimy. Tutaj są hulajnogi na wypożyczenie. Może bym się skusił na jedną? Hmm, to jest kolejka, nie wiem do czego. Zerknę.
Gąbki.
Gąbki, aha, to nie.
Tutaj na gąbki jest kolejka.
To w gąbki nie będziemy skakać.
Paweł, chodź do gąbek!
No, dzięki, dzięki. O, widzę ten, dobrze wam się jeździ.
No, oglądamy.
Jedziemy tam, gdzie najmniej ludzi. Czyli tutaj, na boksy. O dziwo najmniej ludzi jest na boksy. A gąbeczki? No, kolor jak u mnie, materiał jak u mnie, ale dużo, dużo mniejsze. Doczekałem się, sprawdzimy to. Raczej zawracamy na Rezi. I tu koralik. Ten koralik tam już tu powinien robić salto. Dawaj. A, o, dobrze. To za karę, bo nie chciałeś salta zrobić. A my zmienimy sobie, sobie sekcję, skoro tu jesteśmy. Szłoby, szłoby flarę. Uwaga. Poprawię się. Co robisz?
Trójkę, ale nie wiem.
Ale nie wiem.
Myślisz?
Nie myśl. Pan Bajor. Jedzie koralik. Tak, torpedziok. Tu jak się bawisz?
Fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie jakby w Krakowie było takie.
Jak? O, nie, to ja wolę krakowski street park i krakowską ilość osób, niż to, co jest tutaj z tą ilością osób.
Okej. Ale jakby była krakowska ilość osób z tym parkiem?
No to, no to fajnie by było, fajnie by było.
No, no właśnie.
A teraz fajnie będzie Krissu tu.
Dawaj.
Tu jest pusto, jadę, jadę. Wall, ciach. Tu wysoko. Cyk. Cyk. Mamy to, co? Tomasz teraz tam jest, zrobi tutaj blisko. Cyk. Coś tam nogi pospadały, ale, ale triczek był. Tam idziemy. Strefa chillu, czyli właściwie to taka strefa bardziej dla rodziców niż, niż dla riderów, bo widzę, że siedzą, czekają, aż ich pociechy skończą jeździć. Tutaj mamy widoczek na tą sekcję, na której przed chwilą byliśmy. Dalej jest sporo osób. O, teraz chwila przerwy i generalnie jest już po dwudziestej trzeciej, dwudziesta trzecia siedem dokładnie. I dalej jest pełno ludzi. Myślałem, że koło dziesiątej zrobi się trochę puściej, ale no, nic podobnego. Dalej są tutaj wszędzie tłumy, na innych sekcjach wygląda to podobnie. Więc teraz sobie chwilę posiedzę, poczekam i na pewno chcę wrócić na tą sekcję ze Spine'em, no bo tutaj, tutaj to niekoniecznie. Nie masz przypadkowo y, piłeczki, żeby zagrać piłkarzyki? Siemka, podobno y, w kasie dostanę piłeczkę do piłkarzyków, tak?
Oczywiście. Proszę bardzo.
Super, dziękuję bardzo.
Tak!
Zaskoczył bramkarza, no.
A few minutes later.
To czekaj, jeszcze jedna bramka, idziemy jeździć. No, ja bym poszedł na tą sekcję ze spajnami teraz. To oddaję, proszę, dziękuję pięknie. No a hulajnogi cały czas się na mnie patrzą. Ty! Pięknie! A jeszcze spajna przyatakował. Kawał spajna. I przepraszam za migotanie światła, ale... No, chwila przerwy, także nie podparte generalnie.
Nie podparty.
Nie podparte, widzowie, widzicie. Noga na ped... Ale ja, ja robię combo, ja nie skończyłem. Popraw mi kask, bo mi leci. Do nie, w drugą stronę. O, dziękuję. Widzowie, ja to y, wykończę. Ręka tu i... Linię, jedziemy linię. Zepsułeś mi przejazd! Jesteśmy kwita. Jesteśmy, w końcu jesteśmy. Nie przeceniaj swoich umiejętności. Ło. Jak szybko! No, nie bez przecież. Kurczę, jak to daleko. Zamykają zaraz, ale sobie jeszcze dziabniemy. Pyk, jedziemy. Mega słabo i tutaj. Ja! Za dwie minuty do zamknięcia według zegara, więc jedziemy na sam koniec. Pyk, pyk, na boczek, tutaj śmigiełko, pyk, elegancko i tutaj tailwhip. Elegancko. Pyk, miało być jeden osiem, nie było, więc powolny bar spin. Jeszcze raz. Tailwhip i jeden osiem na koniec. I uciekamy. No, hulajnogi, hulajnogi, proszę Państwa, muszę jeszcze chwilę poczekać, ale dwa słowa podsumowania. No to coś tam pojeździłem. Jakbym mieszkał w Warszawie, pewnie czasami bym tutaj wpadł. Z Krakowa raczej na taką nocną sesję, gdzie jest tyle ludzi, raczej bym nie jechał. I ogólnie to co? Mega tutaj jest ciepło. Jak się bawiliście?
Bardzo dobrze, polecamy.
Sympatycznie.
Oby, oby częściej, oby częściej.
No, bez przesady, bez przesady. To Koralik jak było.
No było, nie?
To koniec.